Dwie fabryki sztucznej inteligencji to ogromny sukces Polski. Ponad 700 milionów złotych inwestycji w ośrodki w Poznaniu i w Krakowie będą budować polski ekosystem nowych technologii. Fabryka sztucznej inteligencji Piast w Poznaniu. Ponad 400 milionów złotych dofinansowania, które wesprze Poznańskie Centrum Superkomputerowo-Sieciowe oraz uczestników konsorcjum, m.in. Politechnikę Poznańską, Uniwersytet w Toruniu oraz Uniwersytet w Poznaniu. Druga fabryka sztucznej inteligencji Gaia w Krakowie, która wesprze Cyfronet Akademii Górniczo-Hutniczej oraz dziesiątki partnerów w całej Polsce. To w sumie ponad 700 milionów złotych i ogromny sukces, bo dwie fabryki sztucznej inteligencji są tylko w trzech państwach Unii Europejskiej. To Polska, Niemcy i Hiszpania. Dlatego w zakresie budowy najnowocześniejszej infrastruktury obliczeniowej w programie EuroHPC jesteśmy liderami w całej Unii Europejskiej.